Witajcie kochani, dziś jesteśmy w Łomży, która jest jedynym miastem województwa podlaskiego na mapie mody na recykling w tym roku. Gościmy dziś w Hali Kultury, a już za chwilę przybędą do nas dzieci i młodzież z kółka plastycznego działającego przy Miejskim Domu Kultury. A na warsztat wrzucamy dziś płyty C D pochodzące ze zużytego sprzętu hi fi. Już nie mogę doczekać się rezultatów.
Witam serdecznie, Krzysztof Kieszkowski z firmy M B Recycling. Reprezentuję dzisiaj zakłady przetwarzania zużytego sprzętu elektrycznego, elektronicznego. Jesteśmy w Łomży na warsztatach Moda na recykling prowadzone przez Annę Kubisz. Cieszymy się, że duża liczba młodych adeptów ekologii uczestniczy w tych warsztatach i będzie mogła pokazać małe dzieła sztuki powstałe właśnie ze zużytego sprzętu elektrycznego, elektronicznego. Całe warsztaty w ramach Europejskiej Platformy Recyklingu odbywają się po to, aby przybliżyć, e, mieszkańcom Łomży, ale również wszystkim innym uczestnikom tych zajęć, e, potencjał, który drzemie w elektrycznych śmieciach.
Nazywam się Andrzej Podsiadło, jestem radnym Rady Miasta Łomża. Bardzo się cieszę z dzisiejszego spotkania z młodzieżą, bo jest to jeden z elementów, że tak powiem, który mam nadzieję wpłynie na poprawę ochrony środowiska w naszym mieście. Dziś jest temat dotyczący elektrośmieci. To jest temat bardzo, bardzo duży. Jest bardzo dużo ludzi nieświadomych tak naprawdę, czym, czym się otaczamy na co dzień. Dbanie o ochronę środowiska to jest naprawdę walka o nasze życie.